Ok, następna akcja, którą będziemy robili sobie z nachwytu, będzie e, reakcją na to, że przeciwnik będzie chciał się wydostać z, na, z naszego chwytu. Ok? Czyli mamy sobie hop, pozycję, naciągamy, idziemy tu, trochę się skręcimy. O, mamy taką pozycję i teraz słuchajcie. E, on, żeby uciec z tego nachwytu, musi użyć takiego ruchu mądrego, w którym będzie rotował swoją rękę do wewnątrz, hop, i będzie ją wyjmował tu, żeby z powrotem się znaleźć poza zasięgiem mojego ramienia, tak? I teraz tak, jak ja już mam ten uchwyt, tak, hop, jestem w pozycji i on próbuje wyjąć tą rękę, jest moment, w którym dłoń jest wewnątrz i ja swoim nadgarstkiem blokuję tutaj jego ramię, ok? I to jest dosłownie ułamek sekundy na to, jak jestem w pozycji, żeby wolną ręką, tamtą drugą, wejść pod pachę i złapać go tutaj wysoko pomiędzy e, tricepsem a e, pomiędzy łokciem a barkiem. Puszczam wtedy tamtą rękę, hop, przeprowadzam i znowu mam sobie pozycję, w której odsłoniły mi się plecy, nad którą pracowaliśmy wcześniej. Stąd dwa rozwiązania, które były wcześniej. Albo przeciwnika naciągam, hop, wróć Łukaszu, albo jeżeli czuję, że mocno siedzi, wychodzę do pozycji i będę kombinował nad pleckami tu, wpinał się tutaj, hop, różne opcje. Tak, czyli zachodzimy sobie za plecy. Teraz hop, jesteśmy w pozycji, wysuwam, tak? Tu hop, mam pozycję, on próbuje się wydostać, ja go blokuję. To jest ten jeden moment, kiedy tylko czuję, że, wróć proszę do prostej, kiedy tylko czuję, że jego łapa jest blisko mojego tułowia, chcę swoim nadgarstkiem zablokować, druga ręka wchodzi wysoko, hop, przeprowadzam i wchodzę do pozycji. Tu, hop, zajmuję plecy.